Najpierw tak krótko ad vocem politycznie, a później już tylko merytorycznie. Pan burmistrz Mikołajek był uprzejmy powiedzieć a propos mojego stwierdzenia do roboty, że to takie komunistyczne spojrzenie. Ja nie wiem, aż tak długo nie żyłem, ale pamiętam krótszą historię. Był taki jeden klasyk, który dzisiaj często broni Platformy i rozwiązań, także policentrycznej teorii rozwoju kraju, jak mniemam, który mówił, że Platforma jest ciamcia-ramcia i nazywał się Roman Giertych. Można tak zawsze w nieskończoność mówić i mówić i nic z tego nie wynika. Nie jest teraz czas znowu do wracania do wariantów i odnosząc się od końca, do, bo taki pan z Olsztyna mówił i pokazywał tu taką mapkę z przebiegiem. No przecież G D D I K udowodniła, że byłoby to droższe. Poza tym, gdyby powstała nowa droga przy istnieniu starej i ta nowa zakładała dwie, na początku dwie odnogi i stara, to były dwie drogi rozjeżdżały Mazury. A jeszcze teraz drugi argument do pana burmistrza Mikołajek. Tu padł zarzut, że połączą się dwa korytarze Via Carpatia z, z szesnastką. No ale przecież to był czysty idiotyzm, że na przykład w mojej gminie były projektowane dwie drogi i nie miały połączenia. To by na cały świat był kuriozum. Pokazywaliby to we wszystkich serwisach, jak w Polsce ktoś wybudował drogi i szesnastka mijałaby się z Via Carpatią bez połączenia. To po prostu ktoś, kto by takie rozwiązanie zaproponował, to był geniuszem na skalę świata. Więc myślę, że dobrze, że rząd zaprojektował ten węzeł w gminie Ełk i połączył te dwie drogi, a argument o rozjeżdżaniu też jest nietrafiony, no bo skoro tak, to zabrońcie turystom przyjeżdżania do Mikołajek, bo was rozjeżdżają. Ciekawe, jakby wtedy mówił pan burmistrz, gdyby turystów w Mikołajkach teraz nie było, to by wtedy pewnie zmienił zdanie, to samo do Rynu. Wiadomo, że jak jest większy ruch, będą rozjeżdżać, ale wtedy i my też skorzystamy. Poza tym w Ełku w subregionie mieszka trzysta tysięcy ludzi, a w województwie warmińsko-mazurskim około miliona trzysta, czyli stanowimy dwadzieścia pięć procent. Nie może mniejszość być dyktatem dla e, przepraszam, większości. I my tu wszyscy chcemy te trzysta tysięcy ludzi w osobach naszych przedstawicieli, by ta droga była jak najszybciej. I powiem na koniec jeszcze raz, do roboty, a nie do gadania. Do roboty, bo gadać potrafimy jak nikt inny. Naród, który potrafi gadać, gadać i gadać w nieskończoność. Dziękuję.